Piątek, czternastego stycznia, ostatni dzień urlopu. No i praktycznie przedostatni dzień pobytu. Trochę zimowo się zrobiło. Śnieg pada. My idziemy na skiturę, na Jaworzynę. Idziemy na tą skiturę trasą, bo oczywiście tego śniegu to napadało tyle, że nawet nie przykryło tych nieośnieżonych powierzchni jakąkolwiek warstwą śniegu. Mam nadzieję, że nas tutaj nie pogonią, bo to jest teoretycznie nielegalne, no ale jakoś chyba nikt się nami nie interesuje. Idziemy wzdłuż dwójki, czy najpierw dwa A, potem dwójki na górę. Pokonaliśmy pierwszy odcinek wzdłuż wyciągu krzesełkowego przy trasie dwa A. Prawie kilometr i prawie trzysta metrów podejścia. Teraz mamy do pokonania drugi odcinek wzdłuż trasy dwa o podobnej długości, ale mniejszym przewyższeniu. To już jesteśmy dobrze ponad dziewięćset metrów wzdłuż nartostrady i to czerwonej o nachyleniu dobrze ponad dwadzieścia pięć procent. To się nie idzie łatwo. Można się spocić. No, teraz można powiedzieć, że już jest zdecydowanie najgorsze za nami. Pokonaliśmy najbardziej stromy odcinek na tej trasie numer dwa. Poziom tysiąc sześćdziesiąt osiem albo coś koło tego. Więc do szczytu zostało nam tylko pięćdziesiąt metrów, z czego piętnaście to jest to już to podejście na samym końcu. Tu jest początek wydzielonej trasy slalomowej z pomiarem czasu, na którym to slalomy osiągą mizerne wyniki. Jakiś kawałek takiego ski crossu, to nie ski cross, to taki snowpark z kilkoma muldami i tam już widać dolną stację wyciągu Żółwik. Tam gdzie jest Żółwik, tam już jest płasko, to jest do nauki jazdy dla dzieci. No, wchodzimy w chmury, ale to było do przewidzenia.
Dlatego nie wybraliśmy się tu na wschód słońca. No i dochodzimy do wierzchołka. Jeszcze jakieś piętnaście metrów do podejścia. Teraz chyba jest poziom dokładnie tysiąc sto. Jeszcze te czternaście metrów i będziemy. Zajęło nam to pięćdziesiąt osiem minut. Ruszaliśmy z poziomu około sześćset osiemdziesiąt. Dochodzimy no do tysiąc sto czternaście, tak jest napisane tam na górnej stacji kolei. I to daje czterysta, powiedzmy, że w zaokrągleniu czterysta trzydzieści metrów podejścia. Nie była to super skitura, no ale na bezrybiu i rak ryba. Niewątpliwie najkrótsza z tych tego sezonu. Ale to już tak musi być. Może jeszcze spadnie co tego śniegu, ale na ten moment jest go całkowicie niewystarczająco, żeby można było myśleć o jakimś innym pomyśle. Minus trzy i pół. Po chwili przerwy i napiciu się herbaty jedziemy w dół. Jedziemy trasą numer jeden, a później będziemy przejeżdżać na czwórkę, którą zjeżdżamy do auta. Trochę się przejaśniło tu na tym szczycie. Teraz opuściliśmy trasę numer jeden i teraz będziemy zjeżdżać czwóreczką do auta. A tu już widzę, orczyk zaczyna pracować. Jutro pojeździmy sobie na czwórce też, nie czekając na wąskie gardło przy trasie numer dwa. Jeszcze wiatrak widzę tu jedzie, trzeba się będzie mijać z nim, ale mam nadzieję, że to nie będzie problem. No i ostatnie ujęcie przed opuszczeniem ośrodka w dniu dzisiejszym.